Witam Was ponownie z drugiego domku. Jeżeli chodzi o nową rzecz, która się pojawiła, to są to schody na górę, które zrobił mój sąsiad. Poprzednie schody w drugim domku też robił on. Trzeba się było wciąć trochę w, łazie- w przestrzeń łazienki, czyli tabelka została ucięta i schody zostały pochylone, dlatego że nie chciałam, żeby były jak drabina, bardziej przypominały schody, chociaż są dosyć strome, ale już się przyzwyczaiłam. Więc zaproszę Was w końcu bez użycia rusztowania na górę. Tada! Bałagan, tak. Tutaj są wszystkie moje rzeczy zgromadzone. Nie będę Wam pokazywać tego bałaganu, tylko jeszcze zrobię ujęcie, jak to wygląda do dołu. I tak, wygląda to trochę strasznie. Barierkę będę robić na samym końcu. Teraz spróbuję zejść, ale to już bez kamery, bo obawiam się, by to mogło się skończyć źle. Po wyjątkowo ciepłym początku kwietnia przyszły przymrozki, które no, porobiły trochę strat. No, trochę. Jeżeli chodzi o sad, to bardzo. Jabłonie pięknie kwitły, ale po tych przymrozkach więc większość, znaczy większość, sporo kwiatów wygląda w ten sposób, są brązowe, więc prawdopodobnie odpadną i nie będzie owocu. Plus jest taki, że są nowe pączki i może to w nich nadzieja, że jednak coś, coś będzie. No, taki to jest los, że to jest nieprzewidywalne. A przy okazji, będąc przy tej jabłonce, która jest szarą renetą, chciałam Wam powiedzieć, że znajomy zaszczepił mi ym, papierówkę. Może opowiem o całym procesie. Będąc tutaj na spacerach, z sąsiadką zidentyfikowałyśmy dwie jabłonki, które rosną, wyglądają na bezpańskie. Nie wiem, czy są dzikie, może kiedyś w tym miejscu było jakieś gospodarstwo i po prostu się ostały. Natomiast są w miejscach takich, powiedzmy w pustkowiu, ale mają przepyszne owoce. Jedna to jest papierówka, taka, którą pamiętam z dzieciństwa, z dużymi, żółtymi owocami, a druga jest bliżej rzeki, to chyba późna odmiana, ja ją nazywam zielone jabłuszko. Ma takie No, bardzo zielone, znaczy no, są raczej zielone niż czerwone, właściwie nawet rumieńca za bardzo nie mają i są kwaśne, ale do przetworów idealne. I w grudniu ze znajomym wzięliśmy y, kawałki gałązek z obydwu drzewek, zakopaliśmy je y, w ziemi, a parę tygodni temu zostały wykopane i zaszczepione dwie gałązki po każdej, po jednej z każdego rodzaju, czyli dwóch, na tym drzewku. I chciałam powiedzieć, że papierówka wypuszcza już pączek, tak więc wygląda to, że przyjęła się. Tutaj kolejny wygląda, że będzie. Znajomy miał już specjalny nożyk, miał taśmę, to w sklepie ogrodniczym kupił i taką um, pulardę, nie wiem jak to nazwać, jakąś maść. Ja szczepić nie umiem, więc dla mnie to była wspaniała okazja, a tu jest ta druga, zielone jabłuszko, tylko właśnie jeszcze, no zobaczymy, bo to jest późna odmiana. Dla mnie była to wspaniała okazja, żeby przyjrzeć się, jak się szczepi drzewka, tak, że następnym razem możliwe, że zrobię to już sama, bo pi razy oko mam pojęcie. To jest czereśnia. Była, miała piękne kwiaty, była po prostu pięknie okwiecona. Natomiast spróbuję złapać tutaj od ostrość. Nie jestem pewna, czy to nie odpadnie. Wygląda na to, że przymrozek przyszedł po tym, jak została zapylona. Ale czy to przetrwa, tego nie wiem. To jest śliwa. W ostatnim filmiku byłam tak zaaferowana, że nazwałam ją gruszą, ale to jest śliwa, która pięknie kwitła. I też nie wiem, czy będą śliwki, czy nie. No i, że tak powiem, przyczyna mojego zaaferowania to jest moja grusza, która przede wszystkim wygląda dziwnie. Pokrótce, bo chyba taka jest jej uroda. A druga <laughs> sprawa, że w zeszłym roku ją tak ostrzygłam, że jest, można powiedzieć, dziwna i łysa. Ale tak, miała kilka, w sensie już ją mam, to jest najstarsza, jaką mam gruszę. Mam ją już, będzie tutaj piąty rok na działce i, i długo nie kwitła. O, tutaj próbuję znaleźć jakiś zalążek. W tym roku zakwitła w końcu. No ale, ale były te przymrozki, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Ona jest o tyle problematyczna, że też ma pęknięty pień. Pękł jej dawno temu, tu widać rdzeń. I ja nie wiem, czego to jest wynikiem, ale żyje. Żyje i, i może będzie miała się dobrze.
Ale chyba będę musiała w tym momencie uciąć jej wierzchołek i bardziej zadbać, żeby się rozgałęziła niżej. Chyba drugi rok z rzędu muszę powiedzieć adio porzeczki czerwone. W sumie czarne też. Niektóre już miały nawet duże owoce. Proszę, jakie białe, widać, że przemarznięte. Jest obsypana kwiatami, ale prawdopodobnie one odpadną. Jedyna szansa, że coś zasmakuje, to są owoce, które były w środku drzewka, chronione przed tym podmuchem i na przykład no, te nie są białe, więc może te dojrzeją. Zakwitło wiele truskawek, ale te czarne środki mogą świadczyć o tym, że to są przemarznięte kwiaty i z nich owocu nie będzie. Całe szczęście idą nowe pączki, więc na, <laughs> ten, ten wygląda, że przemarzł w tej formie pączkowej, bo tam czarno w środku. No ale będą nowe kwiaty, więc no normalnie to są truskawki, które owocują pod koniec czerwca, więc mam nadzieję jest jeszcze czas, żeby się zregenerowały. Wiśnia była przepiękna, w sensie jak kwitła. Ostały się te szypułki, w sensie tego jakby nie odpadły, ale czy to będzie z tego owoc, trudno powiedzieć. To samo agrest. Brązowe, już takie owocki były. Brązowe są po prostu przemarznięte. To na pocieszenie powiem, co przeżyło w dobrym stanie przymrozki. No, no, to na pewno to, co zimuje dobrze, czyli czosnek. Czosnek w truskawkach wygląda pięknie i zdrowo. Bób i cebula trzymają się pięknie. Myślę, że jak spopada deszcz i zrobi się cieplej, to już będzie naprawdę, naprawdę bujnie. Szpinak. To jest ten, który wykiełkowałam na parapecie i został tu przesadzony w tą grządkę z oryginalną ziemią. <laughs> Nawet, nawet sobie radzi. Ale ponieważ to jest oryginalna ziemia, zostały tu wsiane marchewka i pietruszka i widać, jak wschodzą, widać rządki. Przykryłam agrowłókniną grządkę z, z wczesnymi ziemniakami, bo były już dosyć, że tak powiem, bujno zielone i mimo przykrycia na te mroźne noce, no przemarzły. Ale tutaj jest ta część przemarznięta.
Ale myślę, że ponieważ są grubo zakryte, czy to tą ściółką tutaj, kompostem, po prostu pod spodem bujne życie kwitnie i jest im ciepło. I już nawet widać, że świeże wychodzą listki, więc jeżeli nie będzie już takich mrozów, to powinny, powinny znowu pięknie rosnąć. Ale tak, prawie wszystkie wymroziło, jeżeli chodzi o tą część naziemną. Jeżyna też wydaje się nic sobie nie zrobiła z tych mrozów, po prostu miała pączki i trzymała je zamknięte, także jest gotowa na ten moment, kiedy będzie na tyle ciepło i bezpiecznie, żeby się otworzyć, ale listki ma piękne, zdrowe, wygląda pięknie. Oczywiście róża pomarszczona zaczyna, no właściwie nie widać śladu po tym, żeby te przymrozki ją, a nie, ślad widać, jednak widać tutaj na czubkach liści, że jednak też swoje y, dostała, ale bez, bez y, większych strat. I pigwowiec japoński to prawdopodobnie będą straty, ale są nowe pączki. To jest grządka, na której w zeszłym roku były ziemniaki w dość grubej ściółce słomianej. Na zimę, ta, do, do, do jesieni ta ściółka się bardzo ładnie przekompostowała. Część z niej zabrałam, a część zostawiłam tutaj, żeby, tak powiem, się jeszcze bardziej skompostowała. I była dosyć zachwaszczona jeszcze tydzień temu, bo zdążyły przebić chwasty. Ja odchwaściłam tylko margines najpierw, żeby posadzić bób. Już minął chyba miesiąc od tego czasu i widać go w końcu. Ale on, ledwo go było widać spośród chwastów, które głównie to są osty. Dzisiaj przegrabiłam tą grządkę i wyznaczyłam ścieżki. Nie za dużo, bo chcę zaoszczędzić powierzchnię uprawową, ale tak, żeby można było dostać z obydwu stron, był dostęp do grządki, w, aby posiać, potem zebrać czy poplewić. No i yy, tak jak w którymś filmiku spo, wspominałam, planowałam, żeby tutaj poszła kukurydza, którą nadal mogę między bób wsadzić, ona sobie będzie kiełkować.
Ale pomyślałam, że skoro tutaj tak mocno wybijają osty, to to jest informacja, którą powoli uczę się czytać, czyli z czego ta ziemia potrzebuje. A potrzebuje, z tego wynika, długiego, palowego korzenia, bo tutaj jest dosłownie gli, no glina, to jest po prostu gliniasta, mocno ziemia zbita, która w duży, przy dużych temperaturach w lecie no, zamienia się w beton. I co wymyśliłam? Że skoro ta ziemia chce długiego, palowego korzenia, to go dostanie w formie marchewki, pietruszki i skorzonery, wel, skorzonery, skorzonery, nie wiem jak to się wymawia, której korzeń według opisu może być, mieć nawet osiemnaście centymetrów. To, to jest naprawdę bardzo dużo. I mam zamiar tutaj to gdzieś umieścić, ale oczywiście mam zgryz, bo z jednej strony te warzywa lubią słońce, a z drugiej strony chcę tu robić wiatrochron. Od strony południowej niestety musiałby być i zasłaniałby te małe warzywa, więc mam zgryz. Um, ale może rzeczywiście, a może nie być tak źle, bo tu jest tak naprawdę południowy zachód, a tu jest południe i południowy wschód, więc może jeżeli bym dała te niskie marchewki, pietruszki w tej środkowej części, to y, może będą łapać na wystarczająco światła, że będzie im dobrze. No dobra, zabieram się za sianie.